Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia i witam Was w mojej aktualnej siodlarni. Tutaj przynieśliśmy wszystko na wypadek zalania stajni i siodlarni. Na całe szczęście rzeka opadła, gdzieś to rozlało się bokiem, zatrzymało się na parku krajobrazowym i nas to całe nieszczęście ominęło, więc będziemy dzisiaj zabierać konie. I tutaj muszę teraz przebrać sprzęt, ponieważ nie mamy jak zabrać chłopaków bukmanką, bo pan, który nas transportował, akurat teraz do końca tygodnia nie jest dostępny, a nie chcemy trzymać chłopaków, wiecie, oddzielonych od reszty stada, żeby jeździć na dwa miejsca, więc załatwiłam Oliwkę, czyli moją koleżankę, która dzierżawi również siwego, bo Julka miała incydent z pastuchem i ma całe obtarte nogi i nie jest w stanie pojechać na koniu, więc bierzemy. I teraz jak to się dokopać w tym całym sprzęcie, muszę znaleźć wszystko, a szczerze powiedziawszy tak na szybko się pakowaliśmy, że za bardzo nie wiem, co tutaj jest, więc musimy już to szybciutko ogarniać i zaraz się zbieramy, bo jest już godzina 16, a o 19 robi się ciemno, a nie pamiętam, jak wygląda trasa. Konie już osiodłałyśmy poza kamerami, bo tutaj konie troszeczkę są poddenerwowane i chciałyśmy, żeby Michał je również pilnował, bo musiałyśmy je przywiązać do takiego płotu, ale jeszcze dodatkowo je lonżujemy przed wyjazdem, bo one tak naprawdę stały teraz przez parę dni, wcześniej z tydzień, siwy to w ogóle 2 tygodnie, więc dla bezpieczeństwa chcemy je sobie wylążować i będziemy wyjeżdżać. Co prawda teren będzie raczej spokojny, raczej z tempo kóz, bo trasa nam raczej na więcej... Przestań! No właśnie, one są tutaj mega niespokojne. Już cię odwiążę, lepiej ci. <laughs> Tak, one tutaj w ogóle no nie czują się jak u siebie, więc troszeczkę są inne. Ale mamy w planach jeszcze pojechać do KFC. Nie wiem, jak to z nimi wyjdzie, bo one są, no widać jakie są, o już mnie całą obślinił. Więc chciałabym pójść z nimi, ale zobaczymy, jak będą współpracować, czy nam się uda, czy podejdziemy pod to okienko, to się już okaże. To co ty robisz? Wyciera mnie gluty. <laughs> Dawno nie byliśmy w terenie, jak to przeżyjemy, się okaże. Czy się robiła coś nielegalnego? Prt.
Nie wiem, czy to się... Dzień dobry!
Nie przejechałeś.
Nie podejdę do pachołka. Prt, prt. Hop, hop. Zresztą pojedziemy do okienka.
Do okienka.
No podejdź! No podejdź! To jest czynne? Nikogo nie ma.
To nieczynny jest.
Co?
No to dupa, to jedziemy.
Ale tu nikogo nie ma. Bym pomachała. Dzień dobry. Ej, serio, nikogo nie ma. A przejdźmy może dookoła, czy nie?
One tam nie przyjdą przez to to.
Ej, serio, nikogo nie ma. O, jest ktoś. Zapytamy się. Prrt, chyba że podejdziesz, ty zapukasz, bo ja nie zapukam. Dzień dobry, czy można zamówić?
Dobry.
Bo tam nie działało, jak podchodziliśmy.
Jasne.
Mały szejk truskawkowy i krówka. A ty coś chcesz? Dobra.
Czyli dwa małe szejki.
Tak, dziękujemy.
No przestań się bać.
Nagrałeś to? Super. Ja tu zamawiam, a ty nie nagrywasz. Ale ja mam tu w sumie, dobra. Zapomniałam. To się nagrało.
No nic.
<laughs>
Dobra, czekaj, ja przejdę siwy.
Jak ja mam zapłacić? Jeszcze mam kartę, nie pokazuję. Kartę z koniem. <laughs> A ja to na kamery pokazałam. Musisz siwy podejść. Jak my to odbierzemy?
Nie wiem.
Podejdziemy. Nie ma tak jak konno podjeżdżać pod drive-thru.
Kiedyś.
Michał, jak coś, to ty zapłacisz.
Dobra.
Czekaj, podejdź. To weź te szejki, Michał, a ja zapłacę. No bo...
Proszę.
I kartą. Tak.
Proszę. Spokojnie, ja się nie boję.
On się boi.
O, nie bój się.
Płacisz pyszczkiem. Siwy zapłacił.
Paragon od to dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję. Siwy chciał zapłacić buziakiem po prostu. On dał buziaka do terminala, dosłownie. Okej, czekajcie, idziemy pod prąd, to co się będziemy? Resztę będę nagrywać z GoPro, bo Michał nie będzie za nami biegł w terenie. Tutaj już mamy sobie szejeczki, to sobie dopijemy, żeby mieć energię, bo może być ciężko. Widzę, że Api nie za bardzo chce stać, więc zaraz jedziemy. Siwulec chciał zapłacić buziaczkiem za szejki, ale no niestety nie wie, że to tak nie działa. <laughs> Więc jedziemy zaraz. Najgorsza część czeka nas, żeby iść chodnikiem przy drodze, a później już postaramy się gdzieś wbić na pola, lasy i to będzie wszystko już tu, myślę, nagrane. I też wezmę telefon, żeby ewentualnie nagrać coś z ręki. Oj.
Najgorsza trasa przed nami. Najgorsza trasa przed nami, w sensie fragment, później powinno być z górki. Bo już mniej więcej wiem, jak jechać, żeby uniknąć samochodów. Jeszcze tylko przystanek. Dzień dobry. <laughs> Przystanek straszny. Co straszne, co to jest? <gasps> Jakie to straszne. No matko święta, to się nawet nie rusza. Przestań, to się nawet nie poruszyło. Dobra, chwilę mu dajmy. Już? To się nawet nie rusza. Chodź, by mi w auto nie wleciał. Jak Api się nie boi, to może iść pierwszy. Czy się boi? Jak się nie boi, to może iść pierwszy. Czy się boi?
Teraz też się boję, jak się.
Chcę ominąć ten samochód. Okej. Dobry koń. Apollo idzie równiutko po paskach. <laughs> Jak modelka na wybiegu. Ja ci tylko powiem, że ja mam nadzieję, że pamiętam, gdzie się wjeżdża, żeby do tego Parchowa dojechać. <laughs> A nie, że ja wjadę gdzieś i my, o, jesteśmy gdzieś indziej. Ale jak trafimy gdzieś na nową wieś, to z nowej wsi trafimy. Chyba że nas noc zastanie, to gorzej. O, jaki tu plac zabaw zbudowali. Tego tu nie było. Api też się boi. Ale te konie mają wrażeń, ale one będą zmęczone po tym terenie. Nie fizycznie, ale psychicznie. One będą takie, wiesz, przebodźcowane, że padną.
Następnym razem, jak nie zobaczę, Teren. Ci powiem.
Nie. <laughs> A to dopiero początek, jesteśmy jeszcze, wiesz, jeszcze nie wyjechaliśmy z miasta. Kolejna ławeczka. To jest tylko ławka, to nie, to jest w ogóle z drewna, to cię nie zje. Takie będziesz skakał, krosowe przeszkody. Zresztą ja z nim cross chyba nigdy się nie odważę. Jaki ładny plac zabaw, popatrzcie. Taki drewniany, taki w starym stylu, jak kiedyś były. O, jeszcze fabryki przed nami.
To ile wody było.
No. Hopsa, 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 hops. Nie idź na studzienkę, bo się zapali pod tobą. Ty trochę ważysz. Uważaj auto. Prt. Przestań mnie szarpać. Jak on mnie ciągnie.
On mnie też ściąga, macha gębą.
Ja nie mam siły go zatrzymać, bo on mi wyrywa wodę dalej. Tir jedzie. Api, chodź. Ja tylko patrzę, czy nie ma szkła. Ale jest git. Żyjecie, żyjecie. Idziemy sobie z konikami wzdłuż torów, więc mam nadzieję, że nie będzie jechał pociąg. Fun fact, ja kiedyś tutaj jeździłam z Soniką koło tych torów i jechał nawet pociąg i Sonia się nie bała, więc wierzę, że chłopaki są odważniejsi niż ona.
Ja w niego w ogóle nie wierzę.
<laughs> Wierzę, że będzie lepiej z nimi. Tak, i jedziemy sobie powolutku, na razie nie możemy kusować, bo o, taka trasa. Niestety, będziemy stępować do domu 3 godziny, ale kiedyś dotrzemy. Przed nami jeszcze godzinka przez las, a nawet nie wjechaliśmy do lasu, <laughs> więc życzcie nam powodzenia. Wciąż jedzie auto z przodu. Mhm. Dobrze, musimy sobie znaleźć gdzieś miejsce, bo tu nie ma. Zejdź. Jak on się patrzy. No. Dzień dobry. Chodź. Jak ludzie widzą konie, to od razu się witają, nie?
No.
A jak idziesz po ulicy, powiesz komuś dzień dobry, to ci nie odpowie.
Tak.
<laughs> Znaleźliśmy drogę.
Jak tamtędy przejadą, nie wiem, czy my podjedziemy pod tą maszynę, bo tam to musielibyśmy się tyle cofać. Chyba że chcemy kusem to przejechać sobie.
Które?
Tu, bo tu musimy przejechać koło maszyny i w lewo skręcić. Nie wiem, czy tam podjadą. Może chcemy spróbować.
To chyba lepiej podkupować stamtąd.
Tam później jest droga, ale tam jest mało użytkowa. Dobra, możemy jechać tędy. Kusikiem. Tutaj to nawet bacika na siwego nie trzeba. No musimy tak troszkę dookoła pojechać niestety, bo drogę nam zamknęli. Tam są straszne, zbyt duże maszyny i no nie przejedziemy. Prt. Ja do domu trasą tam jechałam chyba z 8 lat temu, <laughs> więc nieźle. Najgorsze jest to, że tam byśmy sobie przeszły szybciej, ale tam one by nie podeszły po tą maszynę. I tam byśmy wjechały do lasu, bo potrzebujemy tam wjechać. A teraz musimy się tyle cofnąć. No trudno. Udało nam się wjechać do lasu. Mam nadzieję, że to jest ta trasa. I będziemy zmierzać już przed siebie. Tylko tutaj o właśnie szyszki, kamienie. Jest godzinka 18, a o godzinie 19 robi się już ciemno. A my mamy taki las, w którym nie można nawet pokusować, nie mówię nawet o galopowaniu. Więc musimy poczekać na jakiś lepszy moment podłoża, bo nie możemy nawet nadgonić, żeby być szybciej. Jak będziemy cały czas stępować, no to będzie lipa. To nas noc zastanie, bo siwy też nie ma jakiegoś szybkiego stępa. O. No ale co zrobimy? Mogliśmy wziąć latarki na kask, ale nie mam takiej. Mogłam kupić. O, ten się potyka. No trudno. Życzcie powodzenia. My dopiero wjechaliśmy do lasu, a tutaj jest droga okropna. Są same kamienie, więc nawet na razie nie możemy zacząć kusować, a mamy mało czasu, bo żeby przejść przez te wszystkie tory, pola, no to nam troszkę zajęło. O, jakie ładne światełko przebija, bo widzę w kamerze. Hop. Kusem. To już jest piasek. No, nie wyciągaj mnie. Siwy, nie wolno wyciągać. Ale na razie nawet owadów nie było, nie? Ty, ale fajnie tu tak mięciutko. Siwy tak fajnie idzie, tak jakby szedł po jakimś, nie wiem, placu przygotowanym. No, Apollo jest sztywny ogólnie.
Bo siwy to ma taki elastyczny ruch, a siwy, Boże, no, a Apollo ma taki sztywny. Siwy się boi rowerów ogólnie. <laughs> Więc... Dobra.
Dzień dobry.
Siwy, jak się boi rowerów, to ja wolę zawsze zejść. On się chyba tego dźwięku boi, mi się wydaje.
Możliwe.
Tu, do przodu. Jezu, tak, woda straszna.
Nie, tam się nie.
On nienawidzi. Jakbyśmy mieli WKKW i kurde wodę, to byśmy przegrali. Nawet sztuczna woda, basen jest dla niego straszny. Hop. Nie ciągnij mnie. Do ręki. O właśnie. Jak da głowę w dół i bryknie, to po mnie. Do góry głowa. Żyjecie? <laughs> Siwemu się nie chce galopować. Pająk! Schyl się! Pająk! <laughs> Ja się w ostatniej chwili schyliłam. O, mamy tu znaki. Siwy miał biegać w galopy, żeby robić kondycję, a ja mu się biegać nie chce w terenach. Dobry koń. Super. Super koń. Uwaga, ślisko. Super. A jako drugi koń siwy zawsze mi bryka, a jako pierwszy się super prowadzi. Piękny. Pięknie. Super. Możemy dalej biec, wiesz? Jak masz siłę. Prrt. Nie bój się. To tylko kłoda. Prrt. Wiedziałam. Wiedziałam, że to zrobi. Prrt, prrt. Uwaga, dziury. Wolę zwolnić, niż połamać nogi. A i tak ludzie z przodu. O Jezu, wpadła w to błoto. Tragedia. Uwaga, bo tu dziura. Tu też dziura. Hop, mamy to za sobą. Ale ładne światło, matko. Muszę zrobić zdjęcie jakieś. No. Trzeba zrobić fotkę. Takie ładne światełeczko. Siwy, popatrz tu.
Dobry. Chciałam takie światło ładne złapać, ale w twoją stronę nie będzie widać. Dobra, możemy lecieć dalej, bo odpoczęły chwilę. Musimy nadganiać to coś. Gotowi? To hop. Musimy zdążyć do domu, zanim nam słońce ucieknie. Siwy, jaki ty jesteś szybki, ja cię dogonić nie może. <laughs> Aha, to kusa, tak. Się zmęczyłeś. Hop. Co? Chyba tu, ale nie jestem pewna. Wyjedziemy tu, bo tam jak pole, tam chyba pole już widać. Chociaż chyba tam prosto. Dobra, sprawdzimy tu. Nie jestem pewna. Nie dam sobie ręki. Raczej tu. Ty. To tu? Nie wiem. Co to za wiocha przed nami? Wjechaliśmy chyba w złą trasę, nie na tą wioskę, więc się wracamy. GoPro już mi padło, więc jedziemy z powrotem.
Pojedziemy sobie kłusikiem, bo musimy zdążyć. Słońce już zachodzi, a przed nami jeszcze spokojnie z 20 minut jazdy, bo jeszcze musimy przejść przez drogę, a nie mamy kamizelek odblaskowych, bo myślałam, że będziemy szybciej, więc musimy zdążyć, żeby bezpiecznie przejechać przez trasę. Jeśli nie zdążymy, to zadzwonię do mamy, żeby wyszła na drogę. O Jezu, się potknął. Wyjechała na drogę samochodem, żeby nas eskortowała w razie W po prostu. To nie tu, nie? Tam. Co prawda teren był taki dość spokojny, bo większość było stępa, trochę galopu, ale konie już nie mają siły. <laughs> Skończyło im się paliwo, nam też. A jeszcze no troszeczkę chyba nam brakuje. W sumie nie mogę sprawdzić, bo chciałam zobaczyć na mapach, a nie mamy internetu, <laughs> więc nie wiemy, jak daleko jesteśmy. Mam nadzieję, że biegniemy dobrze. To jest, gdzieś tam wyjedziemy, nie? Jakby to była Sonika, to by nas poprowadziła do stajni, a chłopaki nie wiedzą, o co chodzi. Chociaż siwy coś tam co chwilę rży, nawołuje, więc może liczę, że jakiś nasz koń mu odpowie, chociaż wątpię. Tak, siwy, dobrze idziemy do stajni. Szukaj. Naszym wyznacznikiem trasy normalnie było słońce. Bo u nas zawsze centralnie na stajni zachodzi słońce. No wiadomo, troszeczkę się przesuwa z porą roku, ale mimo wszystko zawsze jest praktycznie na stajni, więc wiemy, że jedziemy w dobrą stronę. <laughs> Chociaż tyle. Już idziemy. Czemu tak ryczysz? I znowu nie nagrałam. A on tak strasznie się wydarł na pół wioski. Byłoby słychać. O, tam widać naszą stajnię. Stamtąd, tam daszek. Już jesteśmy prawie. Tylko jeszcze droga przed nami. Dobry wieczór.
Ten koń zarżał, a ja nie wiedziałam co, aż ja podskoczyłam, mówię, co tu się dzieje?
<laughs> No wydarł się głośno, nie? Pan już do domu wraca. Tak, tak. <laughs> Siwy przestraszył jakąś panią. Ale on się serio tak wydarł na pół wioski. A ja tego nie nagrałam. Jezu, ale on nie zaryczał normalnie, że w sensie zarżał, tylko serio zaryczał. Dosłownie. Ja chciałabym to <laughs> Ja też nie zejdę. Serio, siwy się tak wydarł, że aż mi głupio się zrobiło i pani powiedziała, że aż podskoczyła, bo się wystraszyła. O, jego to na pewno nasze konie słyszały już, jak tam widzieliście stajnię. Naprawdę mega głośno. Ja nie zdążyłam oczywiście tego uchwycić, ale aż sama wystraszyłam, że on ma taki głos donośny. Siwy, co ty tak potrafisz ryczeć? Tego to się po nim nikt nie spodziewał, jaki on ma głos, serio. Już dojeżdżamy powolutku, matko, czuję się, jakbyśmy jechały wieczność, serio.
Masakra. A za nami straż pożarna. Ładują jakieś wody, kartony. Pewnie jadą gdzieś na pomoc. A my wracamy. U nas na szczęście już stabilnie, no ale w innych miastach jeszcze różnie. Nie bój się, to tylko śmieci. Jedzie coś. Ja bym troszkę podkusowała. Prrt, byleby się znaleźć za mostem, wiesz? Prrt. Prrt, prrt, prrt. O, gites. Wolałam tutaj, bo tu zawsze możemy zjechać na trawę. A coś mówi ona do nas? Bo ja nie wiem. Hops, no możemy po trawie iść. Bezpieczniej zawsze. Ale ładnie, już jesteśmy. A konie... O, Sonia tam! Sonia nie rży nawet do ciebie. Idziemy trawą. Hop. <laughs> Tak rżą. Trafiliśmy w końcu. Po wielkich próbach się nam udało. <laughs> On się nie kończył ten las. Dobrze, dojechaliśmy cali i zdrowi i myślę, że tym już skończymy, bo już padamy i nie wiem, jak zejdę z tego konia. Więc papa! <laughs> O, siwy też mi pomachał grzywą.